Witajcie kochani, witajcie kochani. Z tej strony Adam. Ja jestem człowiekiem, który prowadzi ten kanał Enochiańska Przystań trzysta sześćdziesiąt dziewięć. Jestem uzdrowicielem duchowym, człowiekiem, który pomógł już w swoim życiu tysiącom ludzi powrócić do zdrowia, do ich siły, do energii, do pełni ich możliwości, rozwinąć ich potencjał lub po prostu pomóc w rozwiązaniu ich życiowych spraw, które w danym momencie miały. Jestem wdzięczny wszystkim za zaufanie i wdzięczny Bogu za ten dar, który dostałem, bo zawsze mówię, że to jest dar, który dostałem. Jest to oczywiście coś, co mm, wymaga treningu, wymaga praktyki i tak dalej. Oczywiście, że tak, ale jest to coś, co w dużej mierze dostałem. Dlatego jestem za to bardzo, bardzo wdzięczny. Zajmuję się pomocą, rozwojem duchowym od kilkunastu lat. W tym czasie prowadzę, prowadzę i prowadziłem medytacje rozwojowe, medytacje Metatrona. Witam serdecznie, witam. Prowadziłem także kursy rozwojowe. Zapraszam także każdego do sesji z Kronik Akaszy, które także prowadzę, o czym już wspomniałem w poprzednim filmie podczas przesłania właśnie z tychże kronik, Kronik Akaszy. Także zapraszam do skorzystania. Może potrzebujecie wiedzy, że tak powiem, jasnowidza, może potrzebujecie pomocy właśnie w sferze duchowej, może widzicie, że coś jest nie tak, wymaga może oczyszczenia, uzdrowienia. Możecie się do mnie zgłosić. Na pięć sekund wychodzę i za pięć sekund dosłownie wracam.
Mam nadzieję, że długo nie czekaliście. A więc dzisiaj chciałem przejść do takiego tematu. Tak nazwałem e, Wielkanocne Odrodzenie. Jak wiemy, czas Wielkanocy to czas e, takiego w naszym kraju, można powiedzieć, energii właśnie tej Wielkiej Nocy, tych świąt e, katolickich, zresztą być może nie tylko katolickich, e, ale też są osoby, które tej Wielkiej Nocy nie obchodzą z różnych względów lub po prostu chcą w tym czasie na przykład sobie pobyć same. To też jest bardzo ważne. Ten czas Wielkiej Nocy to czas odrodzenia. Wiąże się w tym roku z pojawieniem się niedawnym ciepła, takiego prawdziwego ciepła po tych dosłownie zimowych dniach, które były jeszcze parę dni temu. Pojawiło się ciepło, to ciepło wiosenne, widzimy to po kwiatach, które naprawdę zaczynają już kwitnąć, zaczynają dać tą energię światła wkoło. Ten czas Wielkiej Nocy jest, może być czasem odrodzenia, jest to czas odrodzenia naszej energii, naszej siły, naszego prawdziwego jestestwa. Jest to oczywiście kawałek z tego czasu, który mamy w kwietniu, tego czasu odrodzenia, podjęcia, tak jak powiedziałem, pełnej decyzji o rozwoju lub też nie i wprowadzenie tego w życie. W obecnym czasie schodzą do nas potężne energie, które kształtują i bardzo wprowadzają zmiany duże w naszych ciałach krystalicznych, powodując to, że mamy coraz większe spostrzegania, spostrzeżenia świata, siebie samego, tego, co jest. Widzimy tą iluzję, to kłamstwo, które zaczyna samo ujawniać się, czym naprawdę jest. Nie, już coraz mniej tego blokuje. To też jest yy, okres, że tak powiem, globalnego ujawnienia, globalnej, globalnego, że tak powiem, przywrócenia energii na i świadomości. Wracając do tematu tej Wielkiej Nocy. Moi drodzy, Wielkanoc wiąże się właśnie z elementami takiego odrodzenia, nowego życia. To także jest w tym roku energia u nas odrodzenia, rozświetlenia naszego życia. Witam, witam.
naszego życia, naszej energii i możemy to zrobić na wiele sposobów. Dla jednych to odrodzenie w tym czasie może, może się wiązać z tym, że e, na przykład zapomną urazy, może jakieś dla tej rodziny, z którą spędzą, czy dla tych, którzy, z którymi spędzą może te święta. Może tym odrodzeniem będzie znalezienie nowych rozwiązań, na przykład w pracy, jeżeli wybierzemy, że będziemy sami, wejdziemy w siebie, może dostaniemy takie właśnie przekazy, spojrzymy na sprawy, które wydawały się nieosiągalne, niemożliwe, w inny zupełnie sposób. Takim odrodzeniem może być dla nas na przykład kontakt z najbliższymi. Różnie bywa, może okazać się, że jesteśmy gdzieś na wyjeździe, gdzieś nie możemy się bezpośrednio spotkać, ale zaraz, zaraz, mamy dwudziesty pierwszy wiek, może nie jest to to samo, oczywiście, że nie, ale możemy porozmawiać, możemy skontaktować się raczej w większości wypadków przez internet, e, powiedzieć dla tych bliskich: jestem, e, kocham was, mimo tego, że jesteśmy daleko. To może być to odrodzenie tych relacji, które być może przez tygodnie lub miesiące nieobecności mogły gdzieś przygasnąć. E, może okazać się, że takim odrodzeniem dla nas będzie właśnie wybaczenie sobie pewnych rzeczy, które być może właśnie nas opuszczają, które kiedyś zrobiliśmy. Każdy popełnia błędy. Niektóre błędy są bardzo ciężkie, ale każde są wybaczalne. Każde. Ale pod warunkiem, że zechcemy sami sobie tego wybaczyć i tę energię w, te, w tą Wielką Noc, te, znaczy te dni obok Wielkiej Nocy, bo to ogólnie mówimy o tych paru dniach, będą sprzyjały właśnie takiemu odrodzeniu naszej energii, takiemu odrodzeniu naszego prawdziwego ja, prawdziwych nas, takich właśnie usunięcia być może właśnie tych starych traum, starego obwiniania się, że ja jestem winny, przyczyną wszelkich problemów, et cetera, et cetera, na zastąpienie zaraz. To dało mi doświadczenie. Zrozumiałem swoje, zrozumiałem swoje błędy, już ich nie popełniam. Idę dalej. Nie mogę żyć przeszłością. To też da dla wielu osób takie właśnie zrozumienie, które przyjdzie niekiedy nagle i niespodziewanie. Może okazać się, że przy Przy stole wielkanocnym okaże się, że nagle, prawda, poczujemy, kurczę, ja rozumiem nagle, o co chodzi, gdzie jest ten problem. I jak to mówię, będziemy może musieli, musieli pójść gdzieś obok, żeby po prostu nie widzieli, że płaczemy. Różnie bywa. Naszym odrodzeniem też jest to, że może spotkamy się właśnie z tymi najbliższymi, z tymi znajomymi, z tymi najbliższymi rodziną, których naprawdę kochamy, których naprawdę chcemy przebywać. Nie tymi, których musimy, bo tak wypada, ale z tymi, którymi naprawdę chcemy przebywać, z którymi czujemy się naprawdę dobrze, ciepło, o których może niekiedy przez wiele miesięcy czy tygodni nie mamy kontaktów z różnych powodów. Niekiedy jest to coś prowizorycznego, innym razem może być to po prostu kwestia właśnie, jak wspomniałem, oddalenia, ale być może, że właśnie na święta, nieważne czy je obchodzimy, czy nie, zbierze się rodzina na ten długi weekend. Razem, razem, jak to mówią, uściskają się, w cudzysłowie, wręczą tego zająca i będą szczęśliwi. Czyż nie na tym polegają e, święta? Nie tylko muszą być obchodzone w sposób e, religijny, ale mogą być obchodzone właśnie w sposób nasz, indywidualny, stając się niejako częścią naszego odrodzenia, odrodzenia naszej, e, tego, czym jesteśmy, odrodzenia naszej energii, siły. Bo o ileż łatwiej będzie nam, jeżeli te stare rzeczy, łańcuchy, że tak powiem, traumy, okaże się, że na przykład zrozumiemy albo odpuszczą. Albo my po prostu wybaczymy komuś. Nie dlatego, że on się poprawił. Nie, nie, nie. On może być nadal taki sam. Ale dlatego, że, że chcemy iść dalej. Mówimy, wybaczam tobie wszystko i wybacz mi. Jeżeli nie da się z taką osobą rozmawiać, to mówimy to na poziomie duszy. I fajnie. Idziemy dalej. Nie ciągniemy tego z sobą. To też jest taki czas, gdzie będziemy mogli tego doświadczyć. Skorzystajcie z energii słońca, jeżeli będzie taka możliwość, jeżeli pogoda oczywiście po, po, pozwoli. Skorzystajcie z energii słońca, gdyż samo chodzenie w słońcu, samo świecenie słońca daje nam energię, rozświetla nasze ciała, odbudowuje nasze struktury, wpływa dobrze na szyszynkę. No, ma wiele, wiele oczywiście korzystnych właściwości. Mówimy to o tym, Mówimy tu oczywiście o dorosłych osobach zdrowych. Jeżeli jest jakieś dziecko, no to troszeczkę osłonić trzeba, wiadomo. Czy ktoś to jest, nie wiem, wrażliwy. Natomiast ogólnie skorzystajmy z tej energii kwiatów, jak powiedziałem, przytulmy się do drzew, przytulmy się do e, kwitnących roślin, kwitnących drzew, nie wiem, do magnolii, do może mirabelki, może niekoniecznie dobry pomysł, bo tam ciernie, ale do jakichś kwitnących drzew. Chodzi o to, że zapach, ta energia kwiatów, to też daje nam rozświetlenie. My czujemy się od razu inaczej przy zapachu kwiatów wspaniałym, tym, który nas, nie wiem, uspokaja, ukaja nasze nerwy, pomaga nam, nie wiem, lepiej funkcjonować. My czujemy, że od razu jest nam energia lepsza, a jeżeli to jest jeszcze nasze, jak to moje ulubione drzewo, które kwitnie, jeżeli je obejmiemy, od razu się uziemimy, od razu ta energia nam powróci. Dla drzewa nie zrobimy krzywdy, bo ono jest połączone z korzeniami, z ziemią, z energią Gai, więc uziemienie pójdzie bardzo szybko, krzywda się żadna nie stanie, a być może, że nawet energia drzewa da nam dodatkową energię, siłę czy moc. Na przykład energia brzozy może nadać oczyszczenie, energia dębu siłę i tak dalej, prawda? To jest naturalne, bo te rośliny tak mają po prostu. Co jeszcze jest fajnego wios- takiego, co możemy zrobić nie wiosną, ale teraz? W tym czasie unikajmy kłótni, unikajmy wszelkich sporów, niesnasek, takich, wiecie, sytuacji, jak to mówią, których nie poczujemy się komfortowo, bo czasem mimo tego, że będziemy się uśmiechali w środku, już nie będziemy mieli przyjemności, a nie o to chodzi. Chodzi o to, że czy tak jak powiedziałem, czy obchodzimy, czy nie obchodzimy święta, żebyśmy spędzili to, czy to w gronie najbliższych, czy to w gronie samego siebie, że tak się wyrażę, ale w sposób naprawdę dla nas dobry. Jeżeli, jak to mówią, są sytuacje, gdzie y, musimy, jak to mówią, z tymi, w cudzysłowie, mało lubianymi krewnymi przebywać, no to poprośmy o to, e, tak jak mówię, anioły o ochronę, to jedna rzecz, naszej energii, żeby po prostu, nie wiem, na przykład jak mamy e, osoby schorowane w rodzinie, osoby, które mają taką negatywną energię, no są takie, za przeproszeniem, wampiry, świadome, nieświadome, no są. Nie wiem, taka ciotka, która cały czas narzeka, taki wujek, który mówi, ile już operacji przeszedł i jeszcze będzie przychodził. No wiecie, są takie osoby. Niby nic, ale one się wczepiają, nieświadomie mogą to robić. Od razu mówię, dlatego my potem możemy poczuć się źle. Może okazać się, że jak wczepią nam się na przykład w czakrę splotu, może okazać się, że na przykład to jedzenie wielkanocne bardzo nam zaszkodzi. Nie mówimy tutaj o alkoholu, mówimy o normalnym jedzeniu. W czakrze serca może okazać się, że bardzo źle się poczujemy, czy może się zdenerwujemy, czy może się zasmucimy i tak dalej, i tak dalej. Gdzieś tutaj może okazać się, jak ktoś się wczepi, może okazać się, że poczujemy bardzo duży ból głowy czy migreny, a nie chcemy w ten sposób spędzić świąt, bo chcemy być zdrowi, jesteśmy zdrowi, prawda? Więc moi drodzy, to, to zarazem rozświetlenie, jak i nasze odrodzenie jest to częścią, oczywiście te święta nie są odrodzeniem całkowitym nas, nas, są częścią odrodzenia naszej energii, naszej siły, które trwa już od jakiegoś czasu. Niemniej jednak możemy, tak jak powiedziałem, wykorzystać pewne mm, rzeczy, żeby te energie na nas lepiej wpłynęły. Starajmy się jak możemy unikać alkoholu. Jeżeli już, już ktoś, ktoś, że tak powiem, będzie wypije, nieważne czy to jest kieliszek, czy tam dwa, w zależności ile kto tam, no to postarajcie się zrobić tak, jeżeli chcecie dobrze energetycznie, mówię, spędzić, żebyście mieli humor, ale żebyście następnego dnia nie musieli, jak to mówią, cały dzień odpoczywać po udanej imprezie, bo wtedy nie tylko nic energetycznie nie zyskacie, ale jeszcze wasze wibracje spadną, wasz organizm będzie musiał się zregenerować i tak dalej. Przecież udowodnione naukowo, że chyba każde pięćdziesiąt miligramów alkoholu to jest mikro udar w mózgu. To jest fakt. Więc nie mówię, żeby nie korzystać z niczego, bo jesteśmy tu na świecie, w którym powinniśmy korzystać, możemy korzystać ze wszystkiego, tylko rozsądnie. To jest tak samo jak był kiedyś, jak nagrywałem niedawno film o kawie. Możemy korzystać, ale rozsądnie. Jeżeli nadużywamy, to mamy szkody. To jest oczywiste. Kolejna rzecz. Starajmy się, jeżeli czujemy się tacy osaczeni, czasem, no wiadomo, rodzina była różna, różne energie, a tu ciotka, a tu babka, a tu wnuczek, no różnie, każdy jest inny, tak? Każdy skądinąd przyjechał, inne energie z sobą ciągnie. To jeżeli możemy, oczywiście, jeżeli możemy, postarajmy się chociaż na te dziesięć piętnaście minut wyjść do jakiegoś oddzielnego pomieszczenia. Albo jak to mówią, powiedzieć, że o jak mnie brzuch boli i pójść do kibelka, usiąść, nie robić nawet nic, chodzi o to, żeby odpocząć chwilę energetycznie od tych osób, może słabe miejsce, ale jeżeli jest to jedyne, to nawet poprosić tylko o na przykład o usunięcie negatywnych energii z nas, które mogły się... I wracamy. Jest okej. Zależy, może zająć piętnaście minut, może zająć pięć oczywiście, to tylko tak powiedziałem. Chodzi o to, żebyśmy po prostu, prawda, te nadmiar tych energii, które się kumulują, kotłują, e, no, od siebie, prawda, troszeczkę od, e, odłączyć. Ci, którzy wybierają się na jakieś cmentarze, jak to mówię, ja zawsze mówię, nie dajcie, Panie Boże, no ale jeżeli ktoś się wybiera, no to poproście koniecznie o ochronę. Zawsze przed wejściem na cmentarz ja proszę o ochronę Archanioła Michała słowami takimi. Mówię zawsze: Archaniele Michale, obdarz mnie swoją purpurową szatą ochronną. Archaniele Michale, obdarz mnie swoją purpurową szatą ochronną. Archaniele Michale, obdarz mnie swoją purpurową szatą ochronną. Dziękuję Tobie bardzo za Twoją pełną ochronę. I wtedy wiem, że wchodzę na cmentarz, a po wyjściu z cmentarza mówię dziękuję za ochronę. Wtedy wiem, że nic na cmentarzu, cokolwiek by tam nie było, nie może mi negatywnego zaszkodzić. Ani tym bardziej nic z tego cmentarza jakiegoś różnie bywa nie przywlokę do domu. No, u nas pogoda jest taka średnia. Dzisiaj trochę mocno wiało po południu i padało. Troszeczkę jeszcze pamiętam ten język. Yy, wracając do tematu. Hmm. Moi drodzy, to jak energetycznie spędzimy nasze święta zależy w dużej mierze od nas. Jeżeli chcecie e, na przykład, nie wiem, modlitwy ochrony, czy jakiegoś prostego jakiegoś sposobu, czy ochronnego, czy właśnie na e, takie, jakby to powiedzieć, oczyszczenie z tego, takie szybkie oczyszczenie z tego, co, prawda, tak jak powiedziałem, nadmiaru energii, jakieś tam czasem się przytrafi, coś gdzieś przejdziemy, nie wiem, pójdziemy do marketu może, do, do kościoła, gdzieś do ludzi, prawda, wiadomo, coś przywleczemy. Dajcie mi znać wtedy, napiszcie mi na maila, a odpiszę jak najszybciej i od razu będziecie wiedzieli, co mniej więcej robić, lub po prostu wyślijcie mi es em es a, napiszcie tylko ja w sprawie ochrony, czy tam, prawda, modlitwy, a ja już będę wiedział i prześlę. Nie ma problemu, to jest całkowicie za darmo, nic za to nie chcę, absolutnie. Nie myślcie sobie, że to są jakieś płatne es em esy czy coś w tym stylu, absolutnie nic z tych rzeczy. Moi drodzy, e, ja chciałem Wam życzyć, niezależnie od tego, I czy będziecie obchodzili te święta, że tak powiem, czy nie, czy dla was to są święta, czy dla was nie są to święta. Tego, żeby ten czas był dla was czasem odrodzenia, czasem wyklucia się nowej energii, nowych was i nie tych nowych, jak to mówią, zmienionych, ale tych odnowionych was, którzy jesteście naprawdę. Życzę tego dla was, dla waszych rodzin, dla waszych najbliższych, żeby wszyscy, którzy tego pragną, dostąpili tego, co niebawem nastąpi. Tego sobie i wam życzę, a na te święta życzę, żebyście spędzili naprawdę w pełni radości i w pełni anielskiej ochrony, boskiego prowadzenia i pełnej siły. Bo jeżeli czasem są sytuacje trudne, jeżeli jedynym sposobem na, że tak powiem, w cudzysłowie przetrwanie najazdu rodziny jest ochrona, to czasem trzeba tą ochronę zastosować. A nawet dlatego, że mamy, tak jak powiedziałem, różne energie wkoło, więc też możemy poprosić zawsze nad swoimi słowami o ochronę Archanioła Michała, energię Chrystusową na przykład. I już. Dużo nie musimy robić. To są uniwersalne energie, niezależne od wyznania religii. Więc, więc moi drodzy, jeżeli jutro, postaram się jeszcze jutro zrobić ten rozkład energii, jeżeli bym, by mi się nie udało, to dopiero zrobię po świętach. Dlatego, moi drodzy, yy, zalajkujcie, zasubskrybujcie mój kanał, jeżeli tego nie zrobiliście, bo wtedy będziecie mieli na bieżąco powiadomienia. Zalajkujcie, jeżeli Wam się podobają tego typu filmy. Jeżeli byście chcieli więcej, napiszcie pod filmem, jeżeli macie jakieś propozycje, może macie jakieś pomysły. Jestem otwarty. Może chcielibyście, żebym poruszył jakiś temat, bardziej omówił. Wtedy się bardziej przygotuję. Będzie to na pewno, że tak powiem, bardziej spójne niż to ma zazwyczaj u mnie miejsce. Więc moi drodzy, żeby nie przedłużać, Pozostańmy wszyscy z miłością, niech ta miłość nas prowadzi, bo ona nas z prawdą nigdy nie zdradzi. Taka jest prawda. Więc trzymajcie się i jeżeli potrzebujecie wsparcia lub pomocy, lub potrzebujecie skorzystać z moich usług, zapraszam także do kontaktu transformacja serca gmail kropka com lub pod numer telefonu dostępny na dole opisu e, mojego filmu. Najpierw, jeżeli potrzebujecie kontaktu telefonicznego, napiszcie es em es a, kim jesteście albo z jaką sprawą, żebym wiedział po prostu. Trzymajcie się. Z wami był Adam. Do zobaczenia. Pa!